Po odcinku.
Aha, ale jesteś.
Ale lak.
Nie przyjmiesz mnie nawet.
No i typa mojego kolegę. Bo go zabiłem oczywiście przed odcinkiem. Patrzcie. Cyk, cyk, cyk.
No nie! Zabiłeś mnie znowu.
Co klikaj szybko spawn point. Logiczna i prosta.
O, wiesz, przez ciebie cały czas muszę się tepać. A przestaniesz mnie...
Patrz, to ty gdzie domu.
A przestań...
Ładuj słuchawkę, Tymu.
No i co?
Au. Już jesteś.
Przestań ciebie... Nie?
A, tutaj pan ciebie do ciebie. Tymon. Dobra, kliknij to łóżko.
A nie... Gdzie?
Tam!
Które jest moje?
Obojętne, klikaj byle które.
Szybko klikam całe. Dzięki.
I testujemy. Testujemy. Działa! Test! Nie drugi.
Przestań już.
Dobra, działa. Bawimy się w chowanego?
A w ogóle ja nie mam rzeczy, no.
Trudno. Bawimy się w chowanego?
Nie, bo nie mam rzeczy.
Trudno. A w ogóle nowy, bo...
A mogę tylko zobaczyć, co ma skrzynka.
Nie. Nie dotykasz, bo cię zabiję.
Dobra. A ja tylko... No, ja tylko chciałem zobaczyć, nie mam itemów.
A ja nie mogę ci na razie dać. W ogóle widzowie, tu są nielegalne rzeczy.
Bo dlaczego?
Patrz, nielegalne rzeczy.
A no, chodź, chociaż daj mi ale jesteś.
Wiesz, co ci dam?
Ała. Co? Gówno.
Nie. Masz tu ziemniaki. Masz tu diaksy.
Po co? O, no nie! A gdzie masz strajk?
I masz tu patyki.
Gdzie masz kraj piwa?
I masz tu...
Zostaw! Zostaw! Zostaw. Dzięki. A gdzie jest creative?
Masz tu.
Ała.
Crafting table?
No, crafting po...
Szybko na górę, na górę, na górę. Na górze jest.
Aha, no. Au! A gdzie zeszłem? A gdzie? Muszę na jakaś pomieszczenia.
A!
No ja nie mogę, no.
Ale on tu leżał, patrz! Ale on za koszulki ciągnie. Koszulki ciągnie sam.
No bo to jest takie.
Nie! Dopiero pierwszy zaciągnął za koszulkę.
No bo on nie umie powiedzieć, więc mu chodziło pewnie.
Ej, zostaw mój miecz! Oddaj!
Nie mam twojego miecza.
A no ja miałam deksowy miecz.
A, to jednak masz.
Daj,
I masz tu diaksa. Weź tu łap.
A daj mi deksowy miecz.
No, to rzucam ci, a ty to łap!
A gdzie? Tutaj.
No kurde!
No nie!
Jest!
Gdzie? Daj, daj, daj.
Masz tam.
O, dzięki. A, no przestań!
Gdzie jest twój telefon? Czyj ty masz telefon?
No twój.
Czyj ty masz telefon?
Twój mam!
Chodź, kochanie, tam. Chodź.
Ładowany jest.
Super. Rewelacyjnie!
Gdzie ty jesteś?
No ja zrobiłem Wow!
Kurwa, podnoś się!
Pani kochacie tyłka, zwiedzajcie mnie lepiej już! A was nienawidzę już.
Kogo? Widzów?
Nie!
Dobra, widzowie, odchodzimy z tej wioski, bo mam dramę z moim właśnie kolegą.
Nie, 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 nienawidzę.
Odchodzić z tej wioski.
A nie, ja nienawidzę.
Śnieg pada!
Nie, ja nienawidzę taty. Nie, nie, nie chodziło do was widzowie, tylko do mamy.
Gdzie jest twój telefon?
Tutaj był, tutaj jest.
Gdzie jest ładowarka od niego?
Ładowarka to jest. Jest u was w pokoju. Co tu robisz? A to nie do was widzę.
A w ogóle mapę ci chcę dać.
No a mam już mapę.
To trzeba zrobić.
Aha, a się robi mapy.
No weź i tu kliknij. I wypisałeś sobie jedną mapę. Przestań robić tyle map.
Jak to? A ja chcę teraz użyć mapy i co?
Schowaj mi to. I patrz, ile ty masz teraz map. Po co ty... Kurde.
Dobra, ja już nie chcę tyle map.
Tu mi oddasz zaraz. Patrz. I jedna ci wystarczy przecież. A wiesz, co możesz zrobić jeszcze?
Co?
Ja nie wiem, czy wiesz, ale możesz dawać mapę tutaj.
No i co? Dobra, ja chcę schować tą mapę. Pan mapko, tutaj leci.
Dobra.
A mogę schować do skrzyni?
Nie no.
Schowam wszystko. Schowam.
A, w ogóle konia sobie wybierz.
Dlaczego?
No. Konia sobie wybierz.
Dlaczego?
Konia!
Dasz mi konia?
No nie wiem jak. Tak? Tak! A po co?
To schowam.
Możesz się mamie?
To tu, to tu.
Masz tu konia.
Chwila, no. Tylko sobie przeszereguję. To tutaj. Na bok.
Na zewnątrz masz konia.
To na bok.
Ja idę zrobić ci zagrodę. Bo nie wiem, gdzie jest.
No gdzie jest koń?
Co ty bierzesz?
Tylko schowałem rzeczy.
A.
Schowałem rzeczy tylko do skrzynki. A gdzie się wychodzi? Gdzie się wychodzi?
Na dół zejdź, cały czas dół.
Dobra, no na samo dół.
Idę ci zrobić mini zagródkę.
Gdzie koń? Kurde no.
No i to ci tu, masz na wolności.
<laughs> No. Ej, chwila.
No co mnie bije?
O, zabijak, zabity S. Mogę sobie wziąć jabłko?
Nie mam.
Tutaj jest jabłko w skrzynki.
Ale to jest zwykła, to jest dla koni.
O, no.
Możesz wziąć dla koni.
Dobra.
Tu masz konia. Ucieka ci nawet.
Daj mi smycz do niego szybko.
Ale siądź na niego, ja ci zaraz zrobię. Wiem, gdzie jest, bo ty będziesz miał domek.
Gdzie? Aha. Ej, leć tam!
Kurde!
Icho, icho! Wiu!
Dzień.
Ja zachodzę. A ja zachodzę. A jak? Na koniu się bije. Ej! Mogę bić! Ho, jestem na koniu i biję zombiaku.
Robię ci tu, będziesz miał swój domek.
O, tylko, o nie, biją mi konia! Uciekam. Jak zejść z konia? Jak zejść z konia? Jak mam zejść z konia?
No nie wiem.
Ej, no! Mi uderzysz tego konia, to się zabije. Ej, zabij tego konia.
Czemu?
Bo nie wiem, jak zjeść.
Przecież tu.
A.
A weź go włóż do zagrody.
No tylko... Ej, biją mi konia! To mi bije konia. Chodź tu. No nie, przepraszam. Ej, to mi jest dla mojego konia zagroda.
O, jest.
Chodź, chodź.
To nie jest twoja!
To.
Masz tu obok swojego domu, weź to zamknij. I tam, gdzie jest bar mojego brata dom.
Gdzie? Gdzie nie ma?
Ja pierdzie.
U was jest!
Jezu!
Nie, on jest.
Denerwujesz się przez to.
Nie ma. Dzień dobry. Gdzie zagroda?
Tu za mną.
Dobra, idę. Mogę na koniu rozwalać. E! Staj się krzuta.
Chodź tu.
A jeszcze już dasz mi do mnie konia.
I tu.
To otwórz mi. E, patrz. E, nie, mój koń się tam nie... Ktoś mi bije konia!
To ja.
A.
Gdzie jest twoja ładowarka?
No, u was!
Nie, nie ma u nas ładowarki.
To...
Kurde!
Idź tam i mi ją znajdź. Bo ja nie.
Jest u was! Ja. Tutaj rzeczy. Nie ma ładowarki!
To jest całą pustą skrzynię w swoim domu. Podoba ci się twój dom?
Co? Gdzie jest dom?
Chwilowo tu, masz swój dom. Chwilowo obecny.
Aha.
No mój brat też taki musiał mieć dom.
A słaby ja.
No później ci powiększymy może. A to już poza odcinkiem. To
Dziękuję, mogę schować tutaj itemy?
Tak. I kliknij łóżko.
A no.
Kliknij łóżko.
No.
Kliknij łóżko.
Za chwilę.
Teraz.
Już klikam i już mogę klikać. Ale chcę inne łóżko. To nie bije!
Testujemy łóżko.
Dobra! Co? Nie bije.
No działa.
Dobra, ja ci tak uderzę.
Tak.
Koko.
Tak gramy?
No. Czekaj. Sprint. Koko. S.
Ja miałem w ogóle niecałe HP.
A dlaczego tutaj jesteś?
<laughs> Re! Ej, moje!
Tu. Oj. Ej, co? Robię, tak? To nie ma ładowarki.
Dostanę szału zaraz, wiesz?
To nie ma ładowarki.
To znajdź mi swoją ładowarkę.
Ale co? Ej. Chcesz? Chcesz?
Widzowie, cicho.
Chcesz? Nie, to. Chcesz halo? Koko. No nie ma ładowarki. Koko. Nie. Daj mi bloki, chcę zbudować. Ale jesteś.
Ja to sobie zrobię okno wielkie.
Przestaniesz mi to robić. Maciek.
Cześć bloki.
A do skrzynki. A nie.
Tu masz.
Dziękuję.
A my ci i tak z Pawłem zbudujemy.
A ja chcę na razie, a ja będę tutaj. Ej, co, dlaczego mnie bije?
Dawaj wojnę!
Nie! A słabszy miecz!
Tak! Słabszy, ja mam żelazny. A ty masz jakiś daksowy.
Uciekam, sprint, E, S, to ho, ho, ho. Ty masz enchantowany i co?
Jak mój brat, ty też będziesz miał.
No ty mi bijesz. Byki! <laughs> Ej, chwila, stał, wjeżdżamy w siebie. Dobra, S, S, S. To, tu. Ej.
Zostało mi pół serduszka. Naprawdę?
Co, no dobra, mogę zbudować.
To mnie zginął.
A pomożesz mi odbudować? Ej! Co odbudować?
Co ty zrobiłeś?
Co? Ja sobie odbuduję. Ja robię sobie większy.
Nie rób!
A później zrobię sobie... Mogę trochę większy.
Nie! My ci z Pawłem zbudujemy. Zabuduj to.
Dobra, tylko trochę... Dobra.
Nie!
Dobra, już robię! Już robię.
My ci z Pawłem zbudujemy taki zarąbisty.
A no...
Tylko musimy to zbudować kiedyś indziej. Oliwie. My też na Pawła wiosce nie ma od razu domka. Nie jarzysz tego?
Wynocha. Wynocha.
Opa.
Pa. Obrażony.
Idę do Pawła domu.
A co ja mam gorsze od was?
A patrz, jaki Paweł ma. Jeszcze nawet niedokończony.
A on ma fajny, no.
Uzbrana. My ci też zbudujemy. Może gdzieś indziej.
Dobra, idę na konia. Zaraz wrócę jak coś.
<clears throat> Gdzieś indziej. Chodź na wyprawę.
Dobra, no.
Widzę Elopu.